Nie był moim mężem, nie jest moim konkubentem, ale moim uratowanym przeze mnie człowiekiem. Bardzo lubię podróże i te podróże wymagały, żeby ktoś w tym moim domu był i tym moim maleńkim gospodarstwem się zajął. Znałam kiedyś taką rodzinę, gdzie znałam pana Wiktora i potem po latach spotkałam go, kiedy był wrakiem człowieka. Nie miał domu, nie miał pracy, alkoholik, który upadł na dno. Proponowałam mu, że y, ja się zajmę nim, ale on wtedy będzie zajmował się moim domem. Wzięłam tego człowieka, wynajmowałam mu mieszkanie. Okazało się, że sobie jakoś radził i wobec tego to się przeciągało z roku na rok, coraz dłużej i to jest ponad dwadzieścia lat. Póki są pieniądze, to jest inaczej. Musiałam przejść na emeryturę. Wobec tego nie było już pieniędzy na to, żeby jemu wynajmować mieszkanie. Jak już powiedziałam, że mu pomogę w życiu, no to już trzeba było to, yy, tą obiecankę kontynuować. Dlatego musiałam go przyjąć do siebie. Bałam się, że po tym, kiedy ja tego człowieka wyprowadziłam na ludzi, kiedy yy, przywróciłam mu człowieczeństwo, mógłby zostać sam, mógłby zostać bez środków do życia, bo by popadł w alkoholizm, jakby by wróciłby do tego alkoholizmu. No i przede wszystkim mógłby nie mieć gdzie mieszkać. Fundusz Hipoteczny Dom wyszedł mi jak gdyby naprzeciw z tymi, tym moim obawom, co z nim będzie. Przekazałam to mieszkanie na dom, ale z, w akcie notarialnym umieściłam równolegle, że gdybym odeszła, a Wiktor by żył jeszcze, że ma Wiktor kontynuować to. To mieszkanie przejdzie na niego i będzie miał zabezpieczone.
To mam szczęście, że spotkałem panią Krystynę.
Moje motto życiowe: nie, nie rób nikomu złego i zło zawsze powraca, a dobro powraca w dwójnasób.